Prokuratura Okręgowa w Białymstoku sfinalizowała postępowanie i skierowała do sądu akt oskarżenia obejmujący 6 osób. Podejrzani, których wiek waha się od 20 do nawet 46 lat, mają odpowiedzieć za poważne zarzuty związane z organizacją nielegalnego przekraczania granicy. Śledczy zarzucają im bowiem działanie w ramach zorganizowanej grupy przestępczej, której głównym celem był przerzut ludzi z terytorium Białorusi do Polski, a następnie do innych krajów Unii Europejskiej. Sprawa ta ze względu na swój charakter i wagę zarzutów trafiła na wokandę Sądu Okręgowego w Białymstoku, który zajmie się jej szczegółowym rozpatrzeniem. We wtorek Prokuratura Okręgowa w Białymstoku oficjalnie potwierdziła tę informację, rzucając więcej światła na działalność grupy. Z ustaleń prokuratury wynika, że członkowie oskarżonej grupy mieli na swoim koncie co najmniej kilka udanych operacji przerzutu nielegalnych migrantów przez zieloną granicę. Szacuje się, że dzięki ich zorganizowanym działaniom granicę państwową w sposób nielegalny przekroczyło nie mniej niż 37 osób. To pokazuje skalę przedsięwzięcia i stopień zaangażowania poszczególnych członków w przestępczy proceder. Co więcej, materiał dowodowy zebrany w toku śledztwa pozwolił na postawienie jednej z oskarżonych osób dodatkowego zarzutu udziału w obrocie środkami odurzającymi, co dodatkowo obciąża jej sytuację procesową i wskazuje na szerszy zakres nielegalnej działalności. Pomimo ciężaru zarzutów, większość z oskarżonych osób nie przyznaje się do popełnienia zarzucanych im czynów. Obecnie wszyscy członkowie grupy przebywają na wolności i będą odpowiadać przed sądem z tzw. wolnej stopy, co oznacza, że nie zastosowano wobec nich tymczasowego aresztowania. Ich proces zapowiada się na skomplikowany, biorąc pod uwagę międzynarodowy charakter zarzucanych przestępstw oraz zaprzeczanie winie przez oskarżonych. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.